E, rozpoczynamy drugi dzień już. E, praktycznie jesteśmy spakowani, zaraz będziemy składać namiot. Idziemy jeszcze sobie na śniadanie, bo spaliśmy na, kamp-, na kempingu. E, kemping Stilo, e, w Międzyzdrojach. Także, e, spako-, spaliśmy, spało się super, spało się, e, aż za dobrze, trzeba było ciężko <laughs> wstać. E, prawie już jesteśmy, no, jesteśmy spakowani, jeszcze po prostu spakować rowery i, i, i lecimy, lecimy dalej. Dzisiaj, e, kierunek nie, Niechorze Pogorzelica, a jak nam będzie dobrze szło, to, e, dojedziemy do Mrzeżyna, czyli jakieś tam siedemdziesiąt, siedemdziesiąt kilometrów mamy do zrobienia. A pogoda się zapowiada super, e, jest już słońce, jest piękne niebo, więc, więc lecimy, jest, jest super. A jak nam zostanie trochę dnia, to jeszcze pójdziemy na plażę. <laughs> Pierwsze, nasze pierwsze śniadanko. W sumie nam się dość dobrze udało, bo przynajmniej możemy normalne śniadanie zjeść. I parówy są.
Parę najważniejsze. Uciekamy z pierwszego kempingu z Międzyzdrojów i jedziemy dalej w stronę Mrzeżyna prawdopodobnie dzisiaj.
E, a teraz jedziemy po bezdrożach Wolińskiego Parku Narodowego. E, Paweł był rozczarowany, że jest tak mało asfaltowych tras, ale mi się podoba. Nie wie, nie wiadomo, jak będzie później. Jest spoko, jest, jest niby szuter, ale dobrze się jedzie. Za dziewięćset metrów powinniśmy mieć jakieś stanowisko pokazowe żubr-, żubrów, więc też atrakcja, e, jakaś po drodze. Kierujemy się teraz na Niechorze. E, chociaż mam nadzieję, że uda nam się dojechać jeszcze około dwadzieścia kilometrów dalej do Mrzeżyna. Trzymajcie kciuki. Myślałam, że stanowisko żubrów będzie tak jak w Puszczy Niepo-, Niepołomickiej, czyli po prostu, e, przy drodze, przy szlaku będzie można zobaczyć żubry. Okazało się, że wszystko jest ogrodzone i na, na, na teren pokazowiska żubrów jest płatny wstęp, więc żubra tym razem też nie zobaczymy. Źle pojechaliśmy i przez to musimy jeszcze raz wracać po kocich łbach. To tak nie miało być. Ale jako że wracamy jeszcze raz, to mogę nagrać jeszcze raz ten piękny domek.
No i jest masakra po prostu. E, przed chwilą przeleciały nam drogi sarny. Oczywiście mamy spóźniony zapłon, więc zanim wszystko uruchomiliśmy, no to sar-, saren już nie ma. Ale może a nuż jeszcze gdzieś za krzakiem czyha na nas kolejna sarna. Super, jest przynajmniej cień na drodze dookoła właśnie, patrzcie, słońce. Tu nam się pojawia cień, tam dalej słońce, że jedzie się bardzo przyjemnie, a platany też, e, klony widać po korze. Są mega, mega stare, bo ta kora im się po prostu łuszczy. Dla mnie to jest ciekawe, bo, e, bo po prostu całkiem inny krajobraz i, i, i można zobaczyć coś całkiem innego, ciekawego dla mnie. E, drugi dzień i drugi raz je-, są problemy z moim bagażnikiem. Okazało się, że bagażnik tak jakby jest, e, ciut, e, za małe na moje opony. Wczoraj mi trochę tarło i, i czułam to i od razu, i od razu to poprawialiśmy, bo okazało, że dopiero jechaliśmy bardzo dużo po drogach szutrowych, po jakichś wyboistych drogach i w ogóle nie było tego czuć. Jak wjechaliśmy na drogę asfaltową, to się okazało, że tak szumi, że od razu się musiałam zatrzymać. No i się okazało, że bagażnik, e, zaczął ścierać mi oponę. E, więc Paweł teraz próbuje, próbuje coś naprawić, no i, no i zobaczymy.
O, powinno być okej. To, że tu wystaje, to nie będzie przeszkadzało.
Może tak miało być, tak na dobrą sprawę.
Nie, bo tu jest prowadnica od dołu.
No ale może wiesz, no prowadnicę można przepiąć, nie?
Nie, nie. Tu jest, to jest element stały ta prowadnica. Nie, nie będzie tak, jak instrukcja mówi, ale...
Ale to nie musi być, byleby działało.
Wjeżdżamy do Dziwnówka. Minęliśmy już Dziwnów. Za nami dzisiaj już czterdzieści kilometrów. Około. Dokładnie trzydzieści dziewięć. Kask niestety zdjęty, bo troszkę mnie oparł głowę. Mam zbyt wystające kości na czole. Góry są.
Patrz, tam się ludzie kąpią już. Więc ja myślę, że zaraz będzie Niechorze. I, i z Niechorza ludzie tutaj przyszli. A czy tam Pogorzelica jest najpierw chyba. To jeszcze nie Niechorze, jeszcze Trzęsacz, nie? To był Łukęcin w ogóle. No, to mi się podoba. Tu bym mogła leżeć.
Takie kredkowe ogrodzenie. Jesteśmy w Pobierowie. I jedziemy teraz w stronę plaży, żeby sobie zjeść bułeczki i makrelkę. I mieć klimat. Zjeść obiad nad morzem na plaży.
Drugie śniadanie.
No i tutaj znaleźliśmy sobie miejsce na romantyczne drugie śniadanie. <laughs> Bo jesteśmy rozłożeni na karimacie. Kupiliśmy pomidorkę, kupiliśmy makrelę z puszki. Ale patrzcie, jaki widok. Mhm.
Co jesz?
Bułka fitness.
Masz czekoladkę? Jesteśmy w Trzęsaczu, jesteśmy przy ruinach.
Za mną kościół i jeszcze jakieś drzewo, które też pewnie rosło wtedy, kiedy istniał ca- w całości ten kościół. O, tutaj też jest takie molo, z którego można, można zobaczyć w ogóle tę ściankę z każdej strony. Zaraz, zaraz wam pokażę. No i co ciekawe, ten kościół przedtem był położony... O, to jest, dobra. Ten kościół przedtem był położony kilka kilometrów od brzegu morza. Nie to, że stał nad brzegiem morza i go ścięło. On był postawiony kilka kilometrów. No, a została, została tylko w zasadzie ta tylna ściana. I też taka ciekawostka. Fajnie, fajnie było to zobaczyć. Warto. I lecimy dalej. Teraz Pogorzelica, Niechorze i być może Mrzeżyno.
A więc jesteśmy w Trzęsaczu.
Jesteśmy w Rewalu na promenadzie, na głównym deptaku. Fajnie, bo trasa prowadzi nas nad całym morzem. A do tej pory tak nie było, więc fajnie, fajnie, fajnie.
E, widzimy latarnię, ale jeszcze nie wiemy, co to jest za latarnia. Podejrzewam, że to już jest Pogorzelica,
Nie no, masakra, jeszcze tam ta y, Jeblańska też była tam między Słowańska
ale musimy, musimy sprawdzić. Jesteśmy na pewno za Rewalem, nie wiem, jaka jest kolejna miejscowość, chyba już Pogorzelica od razu.
to
Ale super widok. Przyszłam sprawdzić, czy tu są jacyś ludzie w ogóle, bo jesteśmy między Niechorzem, a e, między Pogorzelicą a Mrzeżynem. No i plaża jest super. Jest puściutko, pięknie. Drobniutki, biały piasek. O, a tam kawałek dalej. Nie wiem, czy będzie widać. Tam mamy ścieżkę rowerową i tam stoi Paweł. Nie wiem, czy widać, czy nie widać. Przed nami punkt widokowy. Specjalnie skręciliśmy jeszcze. To jest zaznaczone, że jest trasa z punktem widokowym. Więc jedziemy sprawdzić, co to jest. O nie, zaraz będzie na mnie Paweł krzyczał, bo jest tam piach. Dotarliśmy właśnie na kemping w Rogowie. Yy, przejechaliśmy dzisiaj, myślę, że spokojnie dziewięćdziesiąt kilometrów, także fajny, fajny wynik.